Cześć, zapraszam Was na przegląd ze mną. Jestem w Pepco i patrzcie, jaka jest torebka. No i z tego miejsca proszę Was o polubienie mojego kanału. Jeżeli oglądacie, a tego nie zrobiliście, koniecznie z dzwoneczkiem. Będziecie informowani o nowościach. Jeszcze jest łańcuszek, o. No i kochani, fajna jest taka opaska, patrzcie, na lato za 8 zł. To jest, słuchajcie, na oczy, żeby wyspać się, czy opaska tak na oczy, żeby się wyspać, i cena 10 zł. Tu mamy takie druciane za 5 i mamy plecak. Słuchajcie, taki różowy. Najpierw zobaczę z siateczką. Cena 40 zł. I zielony się różni. Jest taki błyszczący, ale nie ma po bokach tych siateczek, tych kieszonek. 45 zł. I tak z tyłu zrobiony. Ten Wam pokazywałam w poprzednim filmie, ale przypomnę cenę 45 zł, więc zachęcam do innych przeglądów, do filmów shorts. No i taka opaska za 8. O, i tak lecimy. Tu jeszcze mamy takie sweterki, słuchajcie, po 40. Spodnie, słuchajcie, dresowe, zielone. Tamte inne pokazywałam w poprzednim przeglądzie, więc zachęcam do innych. Za 40. Odwrócone. Jest to tak powciskane, słuchajcie, że trudno no, dostać się do tego. No idziemy, słuchajcie, dalej na stroje kąpielowe, ale te Wam już pokazywałam. Mamy nową podkoszulkę za 20. O, tak się prezentuje biała. Takie coś ładnego, słuchajcie, za 20 z koronkami. <clears throat> I te staniki są nawet fajne. Fajne, bo tutaj mają, słuchajcie, tak to zrobione rozwiązanie. Jaka cena?
Cena 25 zł. I do nich są majtki. I cena, słuchajcie, 20 zł. Takie wycięte. Mamy też takie majteczki. Cena 15 zł, ale mamy też fajne, słuchajcie, klapki pod kolor tych majtek. Słuchajcie, to sam print. 15 zł. Te są fajne, z takim wysokim stanem. Za 20. I do tego stanik taki za 25. I powiem Wam, że jestem w Pepco, w którym jest dość gorąco. Jeszcze taką bluzeczkę za 20 Wam pokażę. Mamy fajne shorty, ale nie, to są aksamitne shorty, słuchajcie. Krótkie. Nawet fajne, takie welurowe. LK, cena 25 zł. Powiem Wam, że nawet no świetne są. Taki welur. Takie ala sportowe. Ale może zobaczymy jeszcze coś innego. Nie, same takie. Już małe rozmiary też są też takie różowe, słuchajcie. Te spodenki są fajne, małe. Sukienki Wam pokazywałam. <coughs> Bieliznę objadę szybko, ale mamy męskie podkoszulki za 12 zł z 20. Nie, słuchajcie, tak 12, patrzcie. Z jakim napisem. Bawełniany. Bardzo lubię printy męskich podkoszulków. Sal minus 50. Taką eskę mamy męską, która może być damską. Tenis za 20. Słuchajcie. Patrzę, bo może coś trafić fajnego, ale te są grube. Ten czerwony to nie. Ten granatowy, ale małe rozmiary, słuchajcie. Ich są. To są już w promocji. No i słuchajcie, idę dalej.
Skompletuj swój wakacyjny niezbędnik. Składany koc piknikowy z paskiem na ramię tylko 30 zł.
Słuchajcie, piżamki.
Zestaw naczyń i sztućców piknikowych tylko 20 zł.
Jakaś nowość. Tutaj są spodenki, je odwieszę tu.
A szklanka z bambusową pokrywką i słomką jedynie 6 zł.
Nowa piżamka dla tych, co lubią grać w karty.
Dwusłomkowa poduszka za 35 zł, a koc z telewizorem to tylko 15 zł.
Męska. Fajna, powiem Wam. I jaka cena?
A jeśli marzysz o stylowej łazience, mamy dla Ciebie elegancki kubek na szczoteczki za 8 zł lub lądownik do mydła za jedyne 10 zł.
Cena 30 zł. I powiem Wam, że to jest bawełniane. Zobaczymy spodenki.
A do tego pasującą szczotkę do toalety za 25 zł.
Nawet fajne, powiem Wam.
A to nie koniec letnich super dealów cenowych.
Sprawdzam, słuchajcie, wielkość. To są zaniżone elki, Wam powiem.
Pokochaj niskie ceny.
Jeszcze jest taka rozmiarówka, więc wiecie, trzeba uważać, bo można sobie napytać biedy i kupić malutkie coś. No to już lepiej wygląda. Wiecie, można kupić po prostu małą piżamę, mimo że nam się wydaje, że rozmiar się zgadza. Więc tak jest z tymi rozmiarami teraz. Czy tu patrzę te paski, ale te wam kiedyś pokazywałam, więc to są na długi ten rękaw. To nie wiem, czy wam pokazywałam. Jaka cena? Cena, słuchajcie, tego podkoszulka 40 zł, tej piżamy. Dobra, bo to jest piżama. Piżama. Z krótkie spodenki, tylko ktoś tu wyjął. A, tu są te spodenki. Więc to się za tego gościa płaci. Mimionki, czy jak one tam się nazywają, kuźwa. Słuchajcie, to jest śmieszne. Jaka cena? I cena, słuchajcie, 40 zł. I tak to się prezentuje. Słuchajcie, gorąco jest, rozpływa mi się coś ta klima tu nie działa. Więc słuchajcie, kończę już tą zabawę. Subskrybujcie, lajkujcie. Życzę Wam cudnego dnia i do zobaczenia. Hejka!